Witamy, kochani, w kolejnej odsłonie naszej prosto z Grudziądza nadaje prosto z Poznania.
Cześć. Prosto z Poznania.
Dzisiaj zapraszamy Was na spacerek.
Spacer
Sami widzicie, w jakim pięknym
w Dębinie.
miejscu, to się nazywa Dębina w Poznaniu.
I wchodzimy takim tunelem w strefę ciszy.
W strefę ciszy i w strefę mroku. Jest z nami
Pies przewodnik Dżekuś.
nasz ochroniarz, obrońca Dżekuś i jesteśmy my.
Dżekuś.
I my Was zapraszamy
Na spacerek.
na spacerek, na kolejny odcinek, który zostanie dopiero puszczony po powrocie z Poznania. Także my idziemy dalej i pokażemy Wam tutaj
Ciekawostki.
ciekawostki. Tu są bardzo fajne i piękne stawy dębińskie. Za chwilę Wam je pokażemy. Myślę, że Wam się spodobają. Jestem naprawdę ciekawy. Nie wiem, ci co oglądali nasze odcinki, nie wiem, to było z marca czy kiedyś, no to już tak chwilowo tam byliśmy, nagrywaliśmy, no ale to pogoda nie była taka, jak powinna być, sami wiecie.
Z marcu. Marca. Marcowo, zimno, chłodno.
Jak było zimno i nie dało rady sobie tak pospacerować, jak teraz na krótkich rękawkach.
Atrakcją był oswojony dzik.
Pogoda jest naprawdę przepiękna, cudowna.
Super.
Aż miło sobie tu posiedzieć.
Także
Na pewno posiedzimy parę godzin tutaj, nie wychodzimy stąd.
nie ma komarów, póki co. <laughs> Zresztą już chyba nie wiem, czy jeszcze są, czy już sezon na komary minął.
Nie wiem, no nawet nie zauważyłem tego, że nas nic tutaj nie gryzie. Nie ma nic. Jest naprawdę pięknie. Wchodzimy i za chwilę się połączymy z wami ponownie, gdzie sobie usiądziemy na ławeczkę.
I relaksujemy się.
Posiedzimy, odpoczniemy, pokażemy wam. Także co, do zobaczenia za chwilę.
Do zobaczenia. Cześć kochani. Przyłapałam Marcina. Poszedł sobie na spacer i podziwia widoki, okolice. Uwaga, żebyś się
Pięknie, kochani, jest tutaj naprawdę cudowne miejsce.
nie wywrócił.
Park w Dębinie jest naprawdę przecudownym miejscem.
Poczekajcie, pokażę wam. Bo ja to nie jestem, wiecie, ja nie jestem operatorem <laughs> kamery. Na kamerowaniu znam się średnio, ale tyle co można. Patrzmy, gdzie jest Jackie, bo Jackie z nami cały czas jest. Jackuś, pokaż Jackiego.
Jest i Dżekuś.
Nasz kochany przyjaciel, tak? Jackuś, taki jesteś wspaniały.
A my jesteśmy naprawdę w tym cudownym miejscu. Jest naprawdę cisza, spokój. Tutaj jabłuszka przygotowane.
Właśnie wyczaiłam, że te jabłka, my tu czekamy <laughs> na naszego przyjaciela dzika, bo tak na pewno tutaj nie ma jabłoni, umówmy się, więc te jabłka z nieba nie spadły.
Nie, nie, to są specjalnie.
One są na pewno zostawione dla tego oswojonego dzika i całego stada dzików, które tu przychodzi i się dożywia, tak?
A my tutaj próbujemy go ucelować, spotkać, ale na razie jeszcze go nie ma. My idziemy dalej, jeszcze Wam za chwilę pokażemy stawy. Tu jest naprawdę spokój, cisza, zielono, no co tu więcej powiedzieć. No.
No jeszcze naszego Dżekusia kochanego. Naszego przyjaciela. Pamiętajcie, pieski w schroniskach na Was czekają. Są najwierniejszymi przyjacielami, jakich nie wiem, szukać, nie szukać. Oni na Was czekają.
Pozdrawiamy naszego przyjaciela Łukasza. Łukasz będzie wiedział, o kogo chodzi, który też niedawno zaadoptował pieska z schroniska.
Super, Łukasz, super, naprawdę wielkie brawo.
Piona dla Ciebie, szacun i niech Wam się piesek chowa.
I niech się chowa, niech się chowa, niech się chowa nowy członek rodziny i tak pieski i wszystkie zwierzaki, które mamy, traktujemy. To są nasi członkowie rodziny.
Szacun dla Was. A my lecimy dalej.
Dokładnie. No pędzimy, pędzimy, pojawimy się. <laughs>
Spójrzcie, kochani, czy tu naprawdę nie jest
Urokliwie.
pięknie. Tu jest normalnie super.
Przemieszczamy się tak z miejsca na miejsce. Wydawałoby się, że to nagranie jest takie monotematyczne, a jednak każde miejsce ma swój urok.
Ma swój klimat, tak, no to jest... Tutaj można chodzić i chodzić. Tu jest tych stawów.
Tak, no właśnie tutaj to jest problem, bo Marcin już chciał na inną, z drugiej strony Dębiny wyjść na inną dzielnicę, ale ze spokojem, sytuacja opanowana.
Już się pogubiłem, już zabłądziłem. No ale to nieważne, żeśmy się odnaleźli. Ale naprawdę tu jest pięknie.
Kaczuszek jest sporo.
No kaczuszki są tam, nie wiem, czy dam radę wam.
No tam widać, fajne są.
Dobrze, kochani, my lecimy dalej szukać.
Lecimy szukać właściwej drogi, to znaczy już myślę, że jesteśmy
Znaczy my jeszcze nie wracamy, tylko szukamy kolejnych ciekawych tutaj miejsc.
tylko tak
Same są ciekawe miejsca, ale to by karty pamięci zabrakło na to.
No i też nie za długo, co za dużo to niezdrowo, więc takie króciutkie wstępy.
Lecimy dalej.
Do zobaczenia.
Spójrzcie, kochani, jak to jest pięknie, jak tu jest cisza, jak to jest spokój.
No naprawdę to <laughs> taki błogostan człowiek jest wprowadzony, że nic się nie chce, po prostu
Tutaj spróbujemy wam pokazać, kaczuszka sobie siedzi.
siedzieć, Słuchać, czytać.
Ona śpi chyba ta kaczuszka.
Albo tu to tak?
To na drzewie, no.
A no właśnie, bo tam te kaczuszki co były, to już przepłynęły sobie. A ta stoi. Ale śpi na stojąco?
No, żeby do wody nie wpadła czasem, by się nie utopiła, no. Spójrzcie, no cisza, spokój, zero wiaterku.
No.
Stawik piękny.
Tam wędkarze siedzą, wędkują po przeciwnej stronie.
No wędkarzy to jest naprawdę, jest tutaj trochę. Ale nie dziwię im się w takim cichym, spokojnym miejscu. Sama przyjemność przebywać. My już tu jesteśmy na pewno
Daleko od tego zgiełku, tego pędu.
hałasu miasta i no wczoraj mieliśmy hałas, ale
Ale taki fajny też jest potrzebny. To trzeba łączyć jedno, drugie, to tak za cicho też jest niedobrze.
pozytywny, tak oczywiście.
Ja tak nie lubię.
Też no jest fajnie.
Wszystko ma swoje miejsce i czas.
Lecimy dalej.
Dokładnie. Pojawimy.
Spójrzcie, kochani, jak przyroda potrafi zaskoczyć w każdym momencie. Jakie piękne grzybki tutaj na takim pniu wyrosły. Naprawdę pięknie to wygląda, kolorowo. Lecimy dalej. Witajcie ponownie. Jednak udało nam się spotkać naszego przyjaciela, którym wam wspominaliśmy już, którego widzieliśmy.
Najlepsza jest ta reakcja jak w ukrytej kamerze.
To jest normalnie obłęd, teraz idzie do mnie.
No tak, więc mówię, najlepsza jest ta reakcja.
Teraz normalnie szok, że on tak sobie chodzi, spaceruje i luzem sobie lata. Ale tak jak ludzie mówią, jest niby oswojony i jest ciekawy.
Dzik?
Spójrz, on tutaj wśród ludzi, ludzie sobie siedzą na ławeczkach, na rybach. Ludzi tu naprawdę dużo spaceruje, a i on razem wśród ludzi sobie chodzi, spaceruje i ludzie mu przynoszą jabłuszka, różne takie tam do jedzenia. Okej, kochani, <laughs> doczekaliśmy się, mamy go. Pokażemy wam go. Zobaczyliście sami. My się z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrowionka. Na razie.